W dziesięć, dziesięć godzin przechodzą całe akty. No dobra, <laughs> macie rację. No to chyba drugi. <laughs> Okej. Ja się nie spieszę nigdzie w tej grze. Eee, tak, e, powiem wam, że, że niezaprze-, niezaprzeczalnie Path of Exile wypada na plus w porównaniu do Diablo trzy, nie? Ale ma pewne rzeczy, które robi, go, robi gorzej. Na przykład grafika jest dużo mniej czytelna. Czy ja się w jakiejkolwiek grze spieszyłem? Nie. <laughs> W grze wstępnej z twoją starą się spieszyłem, no bo wiadomo. <laughs> Jezus, przepraszam. Mhm. E, e, jakaś piąteczka dla mnie, tak jak Izak, e, proszę, bo on mnie olał. Olał cię, bo jesteś, kurde, dzieciuch, nie? Piąteczkę chcesz od jakiegoś ziomka, którego nawet nie znasz w internecie. Zlituj się, no. Dorośnij, to może ludzie cię nie będą olewali.